No szkoda.
Bo piętnaście nie jest liczbą pierwszą.
Tak jest.
No i na ostatnim pytaniu pan poległ, jak to się mówi w żargonie. Proszę bardzo, do niszczarki.
W każdej walce straty w ludziach i w sprzęcie muszą być.
Tak jest, no. W sprzęcie kopertowym. Poproszę na środek koperty. Tym razem od dołu. Panie Bogusławie, czy sprzeda mi pan tutaj ciężko wypracowane koperty?
Za atrakcyjną cenę jestem w stanie oddać panu wszystkie trzy koperty.
Za jaką?
Po piętnaście tysięcy za każdą z kopert.
Ja mogę zaproponować za te po tysiąc za każdą. Trzy tysiące.
Za trzy tysiące jestem w stanie oddać panu kopertę numer czterdzieści.
Uprzedzam, że to jest pana najlepsza koperta.
W związku z tym za trzy tysiące oddam panu cztery kopertę numer cztery.
A to jest najgorsza.
Skoro najgorsza, to
Może zróbmy tak. Za trzy tysiące kupię kopertę cztery i dwadzieścia dwa. A tą najlepszą panu zostawię.
za trzy tysiące oddam panu kopertę numer cztery.
A dwadzieścia dwa pan nie odda?
Oddam, ale nie za trzy tysiące.
Bo to są dwie bardzo złe koperty. Także mogę odkupić za trzy tysiące obie.
Te dwie za trzy, tak?
Tak.
Jedną za trzy, to dwie za sześć.
Czyli każda po trzy, tak?
Tak.
To w takim razie ja kupię kopertę numer czterdzieści. No bo był pan skłonny sprzedać za trzy tysiące, prawda? Uprzedziłem, że jest najlepsza.
Mhm.
Wartość wszystkich trzech taka sama, ale wybiorę tą czterdziestkę. Tak?
No nie, skoro jest najlepsza, w związku z powyższym powiedziałem, że nie oddam panu jej za trzy tysiące.
No a tą najgorszą za ile pan sprzeda w takim razie? No bo najpierw pan chciał trzy tysiące, no ja powiedziałem, że jest najlepsza, pan mówi, no to nie tą. To tą najgorszą pan za ile sprzeda?
Za trzy tysiące. Kopertę numer cztery.
No dobrze. To proszę bardzo, czyli tak, trzy tysiące, tak?
Za kopertę numer cztery.
Za czwórkę.
Tak.
Proszę bardzo, trzy tysiące. Czyli tak, trzy tysiące pana, a koperta numer cztery moja, tak?
Tak.
I jak działamy dalej? Jaki plan jest ataku?
Sprzedam kopertę dwadzieścia dwa. Czy, czy jest pan zainteresowany?
Za ile? A za ile?
Za piętnaście tysięcy.
Bo mówiłem, że i cztery i dwadzieścia dwa to są najgorsze koperty.
Mhm.
I mimo to piętnaście tysięcy.
piętnaście tysięcy. Za tą kopertę.
No, to czterdziestka ile kosztuje w takim razie? To najlepsza.
trzydzieści tysięcy.
To ja powiem, ile tam jest. Dobrze?
Mhm.
Żeby była sprawa jasna.
Dobrze.
Tam jest, tam mamy trzy tysiące. I to jest najlepsza pana koperta.
Mhm. Hmm.
To czwórkę kupiłem za trzy tysiące, czyli tam jest dużo mniej, bo jest najgorsza, a dałem dużo pieniędzy za nią.
Tak. Tak. Mhm.
Bo czterdziestka z trzema tysiącami jest najlepsza. Odkryłem wszystkie karty panu. Ciekawe, co pan zrobi teraz.
Pan mówi, że tam jest trzy tysiące, tak? I chce pan ode mnie ją kupić? Za trzy tysiące?
Mogę.
Może pan kupić, tak? Ale no ja nie bardzo bym chciał panu wierzyć w tej, w tej chwili, że tam jest trzy tysiące złotych i trzydziestu tysięcy pan za nią nie da.
No nie, do dziesięciokrotnie musiałbym przepłacić. <laughs> To raczej nie.
Mhm. A dwadzieścia pięć tysięcy pan za nią zapłaci?
Panie Bogusławie, tam mamy trzy tysiące. No to ile mogę dać trzy tysiące? Za trzy tysiące.
I ja mam panu uwierzyć, że tam jest trzy tysiące, tak? I pan jest skłonny kupić ją za trzy tysiące. Wierzę panu, proszę bardzo. Pana koperta jest pana, sprzedaję panu za trzy tysiące.
Proszę trzy tysiące.
Dziękuję. To są kolejne trzy tysiące dla pana i koperta numer czterdzieści moja, tak?
Tak.
Działamy coś? Bo została ta zła, prawda?
Sprzedam.
Po pana stronie.
Ta, ta zła.
No.
No to zdecydowanie, no to zdecydowanie trzeba by ją było sprzedać.
Uprzedza... Uprzedzałem.
Jaka jest pana propozycja, panie Krzysztofie?
No, ja, ja karty wszystkie odkryłem, może od pana usłyszę jakąś propozycję. Mówiłem, czwórka i dwadzieścia dwa najgorsze, czterdzieści najlepsze.
Chciałem po piętnaście tysięcy za każdą z kopert. Za najgorszą zapłaciłem trzy tysiące i za najlepszą zapłaciłem trzy tysiące. Przepraszam, sprzedałem.
Znaczy, tak, sprzeda pan, tak.
Sprzedałem. Za najgorszą i za najlepszą.
Tak.
To ta jest pośrodku. Mogę się skonsultować?
Poje... Tak, proszę, oczywiście.
Co proponujesz?
Ja myślę, że chyba sprzedać tą kopertę trzeba.
Sprzedać?
Mhm.
Słuchaj, a przecież wiesz, że nie zawsze y, trzeba y, ufać panu Krzysztofowi w tej grze, ponieważ, ponieważ bardzo często blefuje.
Wiem. <laughs>
Nigdy nie kłamie, natomiast bardzo często,
Nie, nie kłamię, nie.
Ba- bardzo często oglądam program i wiem o tym.
natomiast bardzo często blefuje.
<laughs>
I myślę może, że to jest blef.
Ja, mówi, ja mówiłem, że w czterdzieści są trzy tysiące, prawda? Sprawdzamy mnie? Tak. Jak w pokerze, bo to moja koperta, prawda? Proszę otworzyć. Mówiłem, że trzy tysiące. A jaka jest prawda?
Trzy tysiące.
Czyli nie, nie blefowałem, widzi pan? Nie, nie wkładamy już, nie wkładamy.
Nie blefował pan. Proszę uprzejmie.
To od razu do niszczarki, żeby nam tu nie myliła. Widziałem, że jak powiedziałem, że trzy tysiące i kupiłem za trzy, to żona po minie poznałem, że nie wierzyła mi, prawda?
No, bo nie zawsze można ufać.
Zwłaszcza w grze.
To w grze, no tak, tak. I co teraz robimy? Zostały nam te dwie najgorsze. cztery dwadzieścia dwa. Czwórka już jest moja.
Panie Krzysztofie, czy w tych kopertach są minusy?
Potem powiem, jak już dobijemy targu.
Mhm. Ile pan jest skłonny zapłacić za kopertę numer dwadzieścia dwa?
Tak naprawdę to już zapłaciłem więcej niż chciałem za wszystkie trzy zapłacić. Już przepłaciłem.
Już pan przepłacił?
Tak.
A miał pan jakiś limit taki?
No, trzy tysiące.
Już dwa razy przekroczyłem.
Mhm. Wie pan, raz nie zawsze, a dwa razy to nie wciąż, także można jeszcze przekroczyć. Bo wciąż nie będzie pan przekraczał.
Może umówmy się tak. Pan mi tysiąc złotych zwróci, żebym już tak nie przekraczał. Pięć tysięcy sobie pan zostawi i tą kopertę zniszczy pan dwadzieścia dwa.
Proszę bardzo.
I do niszczarki dwadzieścia dwa poproszę. I czwóreczkę też do niszczarki, bo to już jest moja, prawda? Chyba że chce ją pan kupić jeszcze.
Najgorszą kopertę.
Tak, to jest najgorsza. Lojalnie uprzedzam. Tanio mogę sprzedać.
Tanio pan sprzeda?
Tak.
Tanio to znaczy ile?
Tysiaka.
Zaryzykujemy? Co byś zrobiła, gdybyś siedziała tutaj na tym miejscu?
Co by pani zrobiła, pyta mąż.
Ja myślę, ja bym tą czwórkę...
Za tysiąc. Zabieramy, czy...
Tak, tą czwórkę bym zabrała.
Jak to jest w programie, dorad... e, osoby towarzyszące źle doradzają, tak?
Tak.
Potwierdza pan?
<laughs> Tak. <laughs> Potwierdzam.
Zawsze?
Na ogół. W dziewięćdziesięciu procentach i może i więcej.
Na ogół.
Nie odkupił pan ode mnie.
Nie.
A szkoda. Ale wynik jest bardzo fajny. Pięć tysięcy.
Bardzo ważne.
W grze w ciemno. Proszę bardzo. Gratuluję. Do widzenia.
Do widzenia. Kwota, którą wygrałem, jest w zupełności satysfakcjonująca. Pozwoli ona zrealizować najbliższe marzenia. Będą to e, zamki nad Loarą na wiosnę. E,